Dzień dobry. Może pamiętacie, że nie zostałem wpuszczony na otwarte spotkanie z kandydatem na prezydenta Rafałem Trzaskowskim. Złożyłem w tej sprawie doniesienie do prokuratury i ostatnio otrzymałem postanowienie z prokuratury. Prokurator rejonowy pan Robert Gry i dalej nie wiem. Zobaczymy, czy tu gdzieś jeszcze jest. Jest pan Robert Grobelny. Postanowił odmówić wszczęcia śledztwa. Przeczytam wam uzasadnienie. W toku prowadzonych czynności sprawdzających w powyższej sprawie dokonano analizy zebranego materiału dowodowego, z której wynika, iż spotkanie z kandydatem na prezydenta R P odbywające się w Inowrocławiu rzeczywiście było ogłoszone jako spotkanie otwarte, jednak to organizatorzy decydowali, kto ewentualnie nie może w nim uczestniczyć. W toku postępowania ostatecznie nie ustalono rzeczywistego organizatora, a jedynie spółkę Dom Mediowy A M Studio Z S w Warszawie, która realizowała płatność za spotkanie. Zauważyć należy, iż jest to prywatna spółka, która wynajmując salę w Państwowej Szkole Muzycznej w Inowrocławiu miała prawo decydować o tym, kto będzie uczestnikiem realizowanego spotkania. Relację w całości spotkania można było odnaleźć na ogólnodostępnych stronach internetowych takich jak YouTube czy Facebook. Jest także możliwość dodawania komentarzy pod tymi filmami, co nie może być jednoznaczne z utrudnieniem czy tłumieniem krytyki prasowej. Pomimo braku obecności na spotkaniu, możliwym jest także w ten sposób zbieranie materiałów krytycznych. Mając powyższe na uwadze, zasadnym jest wydanie postanowienia o odmowie wszczęcia śledztwa wobec braku znamion czynu zabronionego. E, jako komentarz pozwolę sobie przeczytać moje zażalenie, które właśnie złożyłem do Tak. Tu miałem jakąś małą przerwę, także czytam dalej. Zażalenie, które złożyłem do, dzisiaj do prokuratury. Zażalenie na postanowienie prokuratury o odmowie wszczęcia dochodzenia. Na podstawie artykułu trzysta sześć, to tam takie ble, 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 zaskarżonemu postanowieniu zarzucam. Naruszenie artykułu trzysta pięć paragraf jeden K P K poprzez odmowę wszczęcia dochodzenia mimo istnienia przesłanek wskazujących na popełnienie przestępstwa. dwa. Naruszenie artykułu pięćdziesiąt cztery i sześćdziesiąt jeden Konstytucji R P oraz artykułu dziesięć Kon- Europejskiej Konwencji Praw Człowieka poprzez zignorowanie konstytucyjnego prawa do wolności słowa i dostępu do informacji. trzy. Błędne uznanie, iż dostęp do relacji w internecie zastępuje fizyczny udział dziennikarza w wydarzeniu. cztery. Przedwczesne zakończenie czynności sprawdzających bez ustalenia osoby odpowiedzialnej za decyzję o niedopuszczeniu dziennikarza. pięć. Błędne przyjęcie, że charakter prywatny organizatora wyklucza odpowiedzialność za działania ograniczające prawa obywatelskie i prasowe. I teraz uzasadnienie. Spotkanie z kandydatem na prezydenta R P, które odbyło się w Inowrocławiu, zostało oficjalnie ogłoszone jako spotkanie otwarte. Odmowa wpuszczenia dziennikarza na to wydarzenie, mimo jego publicznego charakteru, stanowi naruszenie prawa prasowego, a w szczególności artykuł pierwszy ustęp pierwszy i artykuł czwarty ustęp pierwszy prawo prasowe, a także konstytucyjnych praw obywatela. Prokuratura <clears throat> wskazała, że nie ustalono organizatora spotkania, jednak ustalenie podmiotu realizującego płatność Dom Mediowy A M Studio jest wystarczającym punktem wyjścia do dalszego dochodzenia. Argument, że dostęp do realizacji na YouTube lub Facebooku zastępuje możliwość udziału dziennikarza w wydarzeniu, jest niezasadny. Dziennikarz ma prawo zadawać pytania, dokumentować wydarzenie osobiście i publikować niezależną relację. Ograniczenie fizycznej obecności uniemożliwia te działania i tym samym narusza wolność pracy. W związku z powyższym wnoszę o pierwsze. Uchylenie postanowienia Prokuratury Rejonowej w Inowrocławiu. Dwa. Zobowiązanie prokuratury do wszczęcia postępowania przygotowawczego w niniejszej sprawie. I do tego załączniki.
Kopia postanowienia prokuratury, dowód, dowody potwierdzające publiczny charakter wydarzenia, w nawiasie. Zrzuty z ekranu postów na Facebooku. Rafał Trzaskowski, Ryszard Brejza, Elżbieta Piniewska, Magdalena Łośko, Patryk Kazimierczak. To są takie zrzuty. I dowody dotyczące niedopuszczenia dziennikarza. Film na nośniku C D w aktach prokuratury. Z poważaniem Marek Browiński. Sami ocencie, jak dzisiaj działa prokuratura pana Bodnara. Dziękuję.